Witajcie widzowie, zobaczcie moje Mazury, moje Mazury. No bo oczywiście ja teraz wykorzystuję każdy wolny czas na piękne atrakcje w moim rejonie. No i oczywiście moje jezioro się jak najbardziej do tego zalicza. No i oczywiście nastał czas kawy nad moim, nad jeziorem. Tutaj, zaraz zobaczycie, tutaj mam specjalnie, zrobiłam sobie kawkę w domku. Kaweczkę w domeczku, gorąca jeszcze. Tak to wygląda. Wziąłam sobie taką espresso filiżaneczkę. Mmm, gorąca, pyszna, świeża. Przepyszna. Mmm, nie ma nic lepszego od kawy na łonie natury. Zobaczcie. No ale oczywiście jeszcze mamy tutaj czekoladki do tego. Czekoladki zaraz ja sobie rozpakuję. Was postawię tutaj na książce. Popatrzcie sobie na piękne widoki. A ja sobie rozpakuję czekoladkę. No bo jak kawa bez czekoladki. Kawa bez czekolady. To nie kawa. Ja muszę mieć kawkę z czekoladą. Mm, jest taką pyszną. Ale wiecie, że też czekolada jak jest taka zleżała, leży dłużej, bo czasami gdzieś tam ją skitram. Zapomnę o tej czekoladzie. To ona potem już nie smakuje, jest taka zleżała, niedobra. No niedobra jest. Ale ta. Mm, jest taka świeżutka, to ja też kupiłam niedawno pyszna. Jeszcze kawki i gadamy, pogada. Zapraszam Was na pogaduchę z Ritą na łonie natury. Bo ja w ramach samorealizacji kontempluję czas ze mną na łonie natury. I wiecie co? Tutaj, zobaczcie, mam taką matę. Ja ją tak złożyłam, bo ona jest długa. Taka do jogi. Książkę oczywiście Olgi Tokarczuk, bo chcę o was, Wam trochę o niej opowiedzieć, bo jestem nią zafascynowana. Czasami, o teraz właśnie, Wy to potraficie przywołać słońce, ale to słońce jest, zobaczcie, niebo jest zachmurzone i czasami te chmury to słońce przysłaniają. No ale jak już ono wyjdzie z za tych chmur, no to jest naprawdę gorące. Więc ja ostatnio w świnouściu chyba kupiłam sobie taki krem tam w żabce chyba. To była żabka, to jest krem rodzinny. Emulsja do opalania dla dorosłych i dzieci. To jest 50. No i wiecie, żeby tam ten to trzeba przede wszystkim od, od czego? Um, od kleszczy. Bo tutaj nie ma robactwa, nie ma ani komarów. Tam wieczorkiem czasami jak sobie siedzimy na tarasie tak wiecie i włączymy lampkę. No to wiecie co, takie jakieś malutkie. To nie są komary, tylko słuchajcie, no na stole są takie malusieńkie. Jak coś takiego jak koniki polne, tylko że szare, ale takie mini mini koniki polne, wiecie, tej <grym> Tej postury, że tak powiem, i tego, tego leci full. Ale wczoraj, jak wieczorem siedzieliśmy na tarasie, bo my byliśmy na wyjeździe urodzinowym, więc byliśmy cały tydzień gdzie nie nagrywam. W ogóle obiecałam sobie, że już nie będę za, za, za często nagrywać, no bo to też rozprasza człowieka i w ogóle. A ja chcę się teraz skupić na sobie i na projekcie muszę być. Mieć taki porządny umysł do tego, żeby wiecie, zająć się porządnie projektem, do którego, na który się dostałam, żeby zorganizować nasz urlop, który już mamy zaplanowany, tylko teraz spakować to wszystko, żeby jak najmniej wziąć, wiecie, minimalizm, a zabrać rzeczy tylko potrzebne. Aha, to w moim przypadku, oj, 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 to nie jest takie łatwe, oj nie. No i co jeszcze? I to wszystko wiecie, ogarnąć, wszystko. Dom mamy wysprzątany, bo jak nas nie było, to była Tania, wysprzątała od góry do dołu, aż strach wchodzić i brudzić. Robiliśmy, jesteśmy teraz na jakichś takich sałatkach, dużo jemy kaszy bulgur z różnymi warzywami. Folker wczoraj zrobił przepyszne tosty, przepyszne tosty wieczorem. Właśnie w ogóle chcę Wam powiedzieć, że tosty, w tym Efrajerze, są naprawdę najlepsze. My tylko w tym Efrajerze to tosty robimy. Bo generalnie nie używamy go do niczego innego. Ale przepyszne wczoraj były. I powiem Wam, o teraz, jakie słoneczko to jest, to czuję, że ono grzeje. Wiecie? O, to sobie zrobił. Poczekajcie. Kapelusik i ja już jestem na urlopiku. Ja już teraz mam naprawdę takie uczucie, że jestem na urlopie, ale wiecie co? Taki, taki słomiany w kapelusz, a dużo jednak tak, jak ja mam ciemne włosy, to naprawdę, zaraz go sobie ładnie poprawię tutaj, to naprawdę dużo daje. Tak, tutaj miałam gorące te włosy, i wiecie, one się wysuszają. Więc dobrze jest mieć jednak coś na głowę. A to są moje nowe okulary do roweru. Takie dostałam na urodzinki, no jeszcze przed urodzinkami, bo sobie sama wybrałam. Poczekajcie, jeszcze dostałam. Dostałam jeszcze dostałam jeszcze słuchawki. Słuchawki takie bezprzewodowe na Bluetootha, Bluetootha, jak to się mówi. No, wiecie. Więc wiecie, no dostałam trochę sprzętu, chociaż ja chcę od technologii uciekać, uciekać. Chcę, ja jestem człowiek natury i to mi daje szczęście. A mój syn, słuchajcie, on lubi dobre samochody, lubi dobre samochody i teraz sobie zamówię taką nowy samochód, oczywiście niemieckiej firmy, ale jakiej? To może zgadniecie. No jak myślicie? Jakiej firmy zamawiają, zamawia młodzież sobie samochody? Nówki z prosto z fabryki, bo i mój syn, i jego kuzyn, czyli syn mojej siostry, którą już poznaliście, która mieszka w Warszawie. Oni obaj sobie zamówili te same samochody, te same marki, ale inny model. Inny model. No i one są, wiecie, tak teraz w ogóle jest tak, że jak zabawia się samochód nowy, to też jest takie ciekawe. No to słuchajcie, taki nie wiem, chyba deweloper, ten, który zajmuje się promocją tych samochodów, słuchajcie, zorganizował e, jak gdyby pokaz, taką prelekcję o tych samochodach. Wiecie, co one teraz mają, jakie mają możliwości. E, I ta prelekcja była w Polsce, ona gdzieś była. Na Śląsku, gdzieś Katowice, czy coś takiego. Muszę się syna jeszcze dopytać. W każdym bądź razie to był weekendowy wyjazd. Nie wiem, czy jeden nocleg, czy dwa noclegi. Chyba tylko jeden nocleg. I kosztował, podejrzewam, że jakieś 3000 złotych. Na kosztach niecałe 1000 euro. E, no także pięknie, słuchajcie, pięknie i syn mi opowiada, bo mój syn tam był z tym swoim kuzynem i to było w ten sposób, że jak te samochody, że się, jak się jazdę próbną e, z, e, robiło, bo to była taka prelekcja, najpierw ktoś tam pokazywał te najnowsze modele tych samochodów i e, co one tam nie mają, jak one są produkowane i w ogóle, wszystko na ten temat były jakieś tam Super jedzenie i tak dalej, no ale za 3000, za jedno, to chyba była jedna noc za 3000. Oni przyjechali jakoś w piątek, a w sobotę, w sobotę wieczorem wracali już. Także coś takiego to było. No, i powiem wam, ktoś mi tutaj pisze, no i powiem Wam, że potem na końcu była zorganizowana taka jazda próbna, ale oni mogli, oni dostali jedno, jedną nówkę to auto. Inni też dostawali. To było jedno auto na dwie osoby powiedzmy. I ale ogromny helikopter. Nie wiem czy będzie to widać, jaki ogromny. Ważka taka uciekła. No i to było tak, ta jazda próbna, że oni jechali, mieli tam słuchawki, wszystko wiecie, kontaktowali się z, z tym z tą osobą, która jechała jako pilot, czyli oni wszyscy jechali za tą osobą. Nie wiem, nie wiem czy to był jakiś specjalny tor, nie no myślę, że nie. Nie wiem, jakieś tam powiedzmy 50 km gdzieś tam na Śląsku, na Śląsku jechali. Ja o szczegóły się jeszcze mojego syna dopytam. No W każdym bądź razie on był zafascynowany i oczywiście działa to tak na młodzież, że oni obaj zamówili sobie najlepsze modele, wiecie, Kolory jakieś nie z tej ziemi i sen mi mówi, że on produkcję tego swojego auta cały czas może widzieć e, przez aplikację. Jego auto będzie robione w Stuttgartzie, a drugie takie auto, które zamówił kuzyn, e, no mój siostrzeniec, że tak powiem, e, i jego auto ta sama marka, tylko inny model jest robione w Lipsku. W Lipsku. Leipzig po niemiecku. I oni cały czas widzą, jak, jak przebiega praca na to robienie, bo ten samochód jest fabrycznie, teraz będzie robiony. Więc, yy, no, ciekawe, ciekawe. Takie, wiecie, nowinki, co oni teraz tych samochodów tam dają, wiecie. Ponoć samochod te samochody same jadą. One same jadą, one yy, mają wszelkie czujniki, wszelkie takie udogodnienia. Wiecie, jak się wykonuje jakiś taki manewr albo jak jest jak się powiedzmy zaśpi, to ten samochód się sam zatrzymuje. No i cuda nie widzę. Muszę się zapytać dokładnie mojego syna. Wtedy wam powiem, no bo jak on do mnie dzwonił, no to ja wtedy byłam w górach i ja nie chciałam tak, wiecie, z tą technologią być wtedy tak blisko. No nie chciałam, no ale on jest tak zafascynowany, no jak? No przecież też muszę okazać mu, że też jestem zainteresowana tym, co on niedługo odbierze prosto z salonu. No wiecie, jak to jest. Chociaż, no chociaż nie jestem tym szczęśliwa, nie jestem z tego powodu aż tak bardzo szczęśliwa, no bo po co to? Po co aż takie rzeczy młodym ludziom, takie samochody? Ja tam jestem szczęśliwa ze swojego auta, które nie ma takich udogodnień, ale wszędzie mnie dowiezie. E, ze, słuchajcie, jest też fakt, że mamy jedno auto prosto z fabryki, e, no w sumie dwa, tylko drugie jest starsze. Od tego pierwszego. No ale wiecie, jak to czas leci szybko, prawda? Więc yy, mój mąż też tam sobie cały czas wymienia te auta. Ale to, to jest bardzo kosztowne, muszę wam powiedzieć. Bardzo kosztowne, A dzisiaj o, muszę właśnie zaraz yy, zwrócić uwagę na to, żeby wrócić szybko do domu. Bo mój mąż chce jechać odstawić jedno auto do serwisu, żeby wiecie, co zrobić, napełnić klimę. Klimatyzacji, jakiś płyn do klimatyzacji. No i jestem ciekawa, ile to będzie kosztowało do naszego auta i jak to zrobimy, to Wam o tym opowiem, co i jak, bo ja będę musiała z nim jechać. Jedziemy na dwa samochody, żeby go potem odebrać. Bo samochód zostaje jak gdyby dzisiaj jak go zawieziemy, to dopiero jutro będzie do odbioru. No wiecie, tak to jest, nawet w salonach mechanicy mają full roboty. Dobra, tak sobie zrobię, bo. No. I co jeszcze Wam powiem? A ja sobie tutaj siedzę, czytam do końca książkę Olki, Olgi To Karczuk. W ogóle zaraz przeczytam Wam, o czym ona jest. To jest kobieta, która widzi inaczej niż wszyscy. Rzeczywiście ona. Widzi totalnie inaczej niż wszyscy, ale ja ją też rozumiem tą kobietę. W tajemniczych okolicznościach ginie mieszkaniec wsi położonej na skraju Kotliny Kłodzkiej. Jego sąsiadka, Janina Duszejko, emerytowana nauczycielka i obrończyni zwierząt, wpada na pewien trop, który zdradza policji. Nikt jednak nie chce uwierzyć w jej teorię. Policjanci uważają ją za niegroźną ekscentryczkę, która zatraciła się w swym zamiłowaniu do astrologii. Okoliczności następnego morderstwa powodują jednak, że coraz więcej osób zaczyna słuchać Janiny Duszejko uważniej. I tutaj może Wam przeczytam. Mniej więcej o co chodzi z tymi listami do policji, bo to to jest naprawdę fajna sprawa. I zobaczycie też mniej więcej jakim, yy, jak pisze. Jak nie znacie jeszcze stylu Olgi Tokaczek, jak ona pisze. Posłuchajcie. Jeszcze przez, przed ostatnim Bożym Narodzeniem wybrałam się do gminy, żeby zgłosić sprawę osobiście, sprawę morderstwa. Do tej pory pisałam listy. Nikt na niej nigdy nie odpowiedział, choć przecież istnieje ustawowy obowiązek odpowiadania obywatelom. Posterunek okazał się niewielki i przypominał domki jednorodzinne budowane za komuny, skombinowanych wszędzie materiałów. Byle jakie smutne. I taki też tu panował nastrój. Zamalowane farbą olejną ściany, obwieszono kartkami papieru i wszystkie zatytułowane były Obwieszczenie. Swoją drogą, co to za okropne słowo? Policja używa wielu wyjątkowo odrażających słów, takich na przykład jak denat czy konkubent. W tym przypadku Plutona, bo ona też oczywiście zajmuje się astrologią. W tym przy, przybytku Plutona najpierw próbował mnie odprawić młody mężczyzna siedzący za drewnianą barierką, a potem jakiś jego starszy przełożony. Chciałam się widzieć z komendantem i upierałam się przy tym. Byłam też pewna, że w końcu obydwaj stracą cierpliwość i dopuszczą mnie przed jego oblicze. Musiałam długo czekać i bałam się, że zamkną mi sklep, a musiałam jeszcze zrobić zakupy. Aż zapadł zmierzch, co oznaczało, że było około czwartej i że czekałam ponad dwie godziny. Wreszcie pod sam koniec urzędowania pojawiła się na korytarzu jakaś młoda kobieta i powiedziała: Proszę, może pani wejść? Trochę się zamyśliłam, więc teraz musiałam oprzytomnieć. Zbierałam myśli, podążając za kobietą na audience, audiencję, na piętro gdzie szef miejscowej policji miał swój gabinet. Komendant był otyłym mężczyzną w moim, powiedzmy, wieku, ale zwracał się do mnie, jakbym była jego matką, albo nawet babką. Spojrzał na mnie przelotnie i powiedział, siadajcie proszę. I czując, że tą liczbą mnogo zdemaskował swoje wiskie. pochodzenie, chrząknął i poprawił się. Niech pani siada. Prawie słyszałam jego myśli. Nazywał mnie najpewniej kobieciną, a gdy moja oskarżycielska mowa przybierała na sile babskiem, nawiedzone babsko, wariatka, byłam świadoma, z jaką awersją obserwuje moje ruchy i ocenia negatywnie mój gust. Nie podobała mu się ani moja fryzura, ani ubranie, ani brak uległości. Lustrował moją twarz z coraz większą niechęcią, ale ja widziałam wiele: że apoplektyk, że za dużo pije i ma słabość do tłustych potraw. W trakcie mojej operacji jego duża łysa głowa poczerwieniała od karku poczubek nosa, a na policzkach wyraźnie pojawiły się kłębki rozszerzonych naczyń krwionośnych jak niezwykły wojenny tatuaż. Na pewno przyzwyczajony był do rządzenia i posłuszeństwa innych i łatwo unosił się gniewem. Typ Jowiszowy. No, no dobra, to już nie będę Wam czytała całej książki, ale tak mniej więcej pisze. Naprawdę super książka, bardzo Wam polecam. A jak chcecie kolejne fragmenty, to piszcie mi w komentarzach, czy chcecie. I nie zapominajcie o kciuku w górę. O lajkowaniu, subskrybowaniu, komentarzach koniecznie. Musicie mnie mobilizować, żebym ja przez ten projekt przeszła. Wiecie tak, yy, yy, tak dobrze, <tak>, tak efektywnie. O i no, i do tego Was potrzebuję, waszej mobilizacji, kochani. Także to by było na tyle. Życzę miłego poniedziałku. Biorę się w zaczytanie dopicie mojej kawki. Już tam mam taką odrobinę, ale tutaj mam gorącą. I po kompo. Kompl... <śm> i po przy tym tutaj będę sobie napawała się tym pięknym natury. Tutaj też przylatują takie ważki, ale ogromne, takie grube, duże, piękne. Coś pięknego. A nie wiem, czy Wam mówiłam, że wczoraj, jak siedzieliśmy na tarasie, to my mamy nietoperze. Nietoperze są u nas w ogrodzie. No? Niesamowite, a nietoperze zjadają yy, te komary, więc my nie mamy komarów. Także z tego się bardzo cieszę, bo komarów. Nie lubię. No i dobra. I to by było na tyle. Ludzie jeżdżą. Ja tutaj sobie siedzę. Kochani, pozdrawiam.